Niektórzy chorują wcześniej, na przykład nawet przed czterdziestym rokiem życia, zdecydowana większość później.
Czyli między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia. Na Parkinsona częściej zapadają mężczyźni.
Jeżeli chodzi o sam przebieg choroby Parkinsona, to też nie można powiedzieć, że on jest zawsze taki sam.
Choroba objawia się drżeniem rąk i sztywnością mięśni, które utrudniają wykonywanie codziennych czynności. Wśród oznak także problemy z mową.
Czynności, które wymagają zapamiętania, przechowywania w pamięci, żeby wykonać jakąś operację. To są takie najprostsze rzeczy, o których ja mówię, które, z których na co dzień my je robimy intuicyjnie. Nie zdajemy sobie sprawy, że aż tyle.
A gdy zachoruje ciało, równocześnie choruje dusza.
Często pojawia się depresja, często pojawia się apatia, tak, zaburzenie celu, zaburzenie działania, tak, planu działania i w ogóle takiej motywacji do każdego dnia.
W jej odnalezieniu pomagają grupy wsparcia. W Kielcach od dziesięciu lat jest nią między innymi Świętokrzyskie Stowarzyszenie Pomocy Osobom z Chorobą Parkinsona.
Czasami nie, nie są w stanie przez kilka minut przejść przez przejście dla pieszych, wszyscy trąbią, a oni po prostu nie mogą iść dalej.
Wiedzę na temat Parkinsona trzeba upowszechniać, by chorzy nie czuli się wykluczeni, podkreśla Anna Pluta, prezes stowarzyszenia. W klubie seniora przy ulicy Żeromskiego organizowane są dla nich zajęcia, w których regularnie uczestniczy kilkanaście osób.
W poniedziałki, w piątki widujemy się. Tutaj odbywa się rehabilitacja, tutaj odbywają się spotkania. Wychodzimy też w plener.
Jest też sport i muzykoterapia.
Ci chorzy również mają prawo do tego, żeby w społeczeństwie funkcjonować, żeby umożliwić im to funkcjonowanie, a również ułatwić życie dla ich najbliższych.
Marlena Wojnowska, informacje.